Na koniec jeszcze mega mądre słowa od Alicy. Żeby mieć hobby, to jeszcze na te hobby trzeba zarobić. Takie jest moje zdanie i tym kończę dzisiejszy odcinek. How you doing, big time? Dziki Chili znowu tutaj będzie gotował. Wychodzę na scenę, mam nowe smaki. E, zupa, można powiedzieć ziemniaki. Trzeba to zużyć, nie marnujemy żarcia, nie wyrzucamy, żyjemy na niskim budżecie. Żarty się skończyły. Będziemy wychodzić na prostą big time. E, trzeba będzie pokroić jedną małą cebulkę. Tutaj już mam ziemniaczki, takie już praktycznie e, one już były na granicy przydatności, ale je, e, że tak powiem, wykorzystam, także nic nie, nie marnuję. Bawimy się na poważnie. Cebulka ciachamy w kosteczkę, malutka cebula. Ten cudowny zapach masła, oleju i cebuli. Nie martwcie się, że nie jest może super pokrojone, bo to będzie miksowane. Tutaj mam ziemniaczkę, dlałem wodę, ale to będzie zupa serowa, bo dodam co? Tak jak mówiłem, żarty się skończyły. Dodam do tej zupy cheddara, cheddar vintage, kupiony jeszcze przed świętami. Zachował się, nie wiedziałem, co z nim zrobić. E, tutaj już dodałem ziemniaki, zalałem wodą, będę to gotował aż do miękkości. E, przyprawy, co? Jakie przyprawy? Czyli co? Na pewno sól, pieprz, gała muszkatołowa, może trochę papryki, białego pieprzu. Zobaczcie sami, trochę kurkumy, żeby był kolor. Musi być wyczuwalny ziemniak i ten ser. Patrzcie, jak wspaniale się to wszystko gotuje. Włączymy trochę nawiewu, żeby to zebrać. Więc tak, zupa prosta, zupa szybka. Mam nadzieję, że zupa również tania. Kiedyś robiłem. Czy był odzew? Myślę, że w dawnych czasach jakiś tam był. Oczywiście, że tak. Teraz jest lepszy, teraz jest większy, kula śniegowa. Ja lecę niczym e, taki bałwan, prawda? Zbieram ten śnieg i jest dobrze. Są duże plany, są duże akcje. Czy będą zmiany, czy będzie tylko znowu gadanie ze strony człowieka, który często dużo gada, a mało robi. Mam nadzieję, że będzie inaczej. Big time! Zupa pracuje, jest dobrze. Pytanie tylko, jak się czujemy po świętach? Już jest w sumie siedemnasty styczeń, czy są jakieś zmiany? Czy dalej nie mamy siły i wszystko będzie jak dawniej? Bo często tak jest i wcale nie wolno się dziwić, bo po prostu ludzie są zajechani. Eee, myślę, że już możemy wystartować i zmiażdżyć trochę cheddara tutaj w Thermomixie. Cheddar odpoczywa. Uważacie, że to jest dużo? Możecie dać więcej, możecie dać mniej. Byle byłby jakiś tam, tam ser, który można zmielić, który się roztopi, który nada kremu jeszcze bardziej kremowego charakteru.
Ładnie go zmieliłem, on się tak osadza na ściankach, można to taką, taką kopystką czy taką łapką silikonową ładnie ściągnąć w dół, ale niekoniecznie, bo tutaj będę wlewał zupę, będziemy to miksować, to się rozpuści, to się połączy, a później będę kończył w garze. Dobra, do zupy już dodałem soli, teraz dodam pieprzu, estragonu i rozmarynu oraz gałki muszkatowej, papryki czerwonej, słodkiej oraz trochę curry, ewentualnie kurkumy. Lecę. Patrzcie, jak te przyprawy pięknie pachną, jaki kolor, czyli pieprz, sól, wiadomo, rozmaryn, estragon, gałka e, i trochę curry. Cudowne kolory, ale też teraz dodajemy. Zostało mi jeszcze trochę mleka, także dodam, ja wiem, pół szklanki, może szklankę, żeby zabielić, dać trochę koloru. Później tak będzie dochodziła jeszcze śmietana trzydziestka. Lecimy dalej z tematem. Życie Chiliego musi zejść do podziemia. Wiele osób dyskutowało ze mną te tematy. Nie chcę też się otwierać, bo gdy się zbytnio otworzysz, zaczynają cię unikać. I taka jest brutalna prawda. Patrzcie na ten kolor. Tutaj mamy jeszcze taką zioła do zup. Mogę trochę wsypać mieszanka zioła sól morska, majeranek chyba, kminek, czarnuszka, koper włoski, bazylia, comber, kolendra i lubczyk. Odrobina wsypiemy, skoro zupy to zupy. Ładnie to wygląda. Jeszcze chwila i przelewamy do termomiksera. Można jeszcze dodać trochę pieprzu cytrynowego, żeby był taki orzeźwiający, lekki smaczek. Trochę przykryłem. Dobra, przelewamy do termomiksa. Jest wlane, zamykamy to wszystko, miksujemy. Patrzcie, jak pięknie zmiksowane. Zakończę to śmietaną trzydziestką, trochę, trochę masła, koperku. No i będziemy podawać to z parówką, może też groszkiem ptysiowym, kto wie? Jaki to jest cudowny, kremowy smak i konsystencja też dzięki serowi. Umówmy się, dzięki serowi. Końcówka, kończymy. Zupa krem, ziemniaki cheddar, coś boskiego, coś niesamowitego, to masło, śmietana, mleko, różne przyprawy. Kończymy koperkiem, parówką i groszkiem ptysiowym. Bon appetito. A do zupki dobrze wleci raciborskie rżnięte piwo. Nie wiem tylko czy jasne, czy ciemne, nie ma znaczenia, choć wolę jasne.